To jest mój dzisiaj ostatni stream, jutro się pakuję i wypierdalamy. Polska dołącza do wojny z Rosją, to się pakuje. Ja tu nie zostaję, ty kurwa, jak sobie chcesz.
SZ02 pierdolę, co za pojeby z tych polityków. Kro 7 to jest prawdziwe.
Nie kurwa, fikcyjne. TVP1 HD. Czyli jednak mówiłem dobrze, że jak się nie skończy wojna, to Rusek dojedzie Polskę. Mówiłem, kurwa. No czyli przed grudniem, kurwa, mamy koniec, kurwa, kraju i spokoju. Trzeba wypierdalać, kurwa. A muszę się skontaktować ze znajomym, kurwa, i organizować transport. Zabierać najcenniejsze rzeczy. Trzeba spierdalać, kurwa, i to już teraz. Się podniecili Trumpem, kurwa, że będzie dobrze. No to zobaczymy, kurwa. Ale jeżeli będzie konflikt, to zablokują wszystkie możliwości wydostania się z kraju, wiesz jak jest. Wtedy wszystkich tu będą kisić. Dlatego trzeba spierdalać, póki jeszcze nic nie jest. Okop ci nic nie da, żadne schronisko ci nic nie da, kurwa, panie. Jak tu Ruski wjadą, to tutaj, kurwa, już ci nic nie pomoże. Co tam pisało dokładnie? Że Ruski mają 72 godziny zaatakować kogoś w Europie jeszcze, tak? Ale i tak wiem, że będzie dym. To jest kwestia, mówię ci, do grudnia. Do grudnia to tu już parę rakiet na pewno spadnie. Ale ja to mówiłem, że jak Trump będzie prezydentem, to kurwa Europa legnie w gruzach i Rusek będzie kurwa tu rządził. Mało to na mapie masz miejsc. Irlandia, Norwegia. Kurwa, paszport. Kurwa, nie mam paszportu. A słyszysz? Jutro trzeba składać wnioski o paszport i to już nie są żarty. Trump nie skończył tej wojny. Już pierdolą o jakichś 72 godzinach w Europie. Zaczyna się robić grubo, to jest to, co ja mówiłem, że jak Trump będzie kurwa rządził, to tu będzie rozpierdol.
No bo ludzie Trumpa tego nie chcieli.
Nie chcieli, nie chcieli. Trzeba wypierdalać będzie, tylko że nie do Europy, nie do Anglii, bo tam będzie syf. Wypierdalamy kurwa gdzieś Irlandia, Norwegia, ja znam angielski, to dam radę, ogarnę wszystko.
Trzyma tyle kilometrów.